Siemano mordy. Lecimy z kolejnym odcinkiem naszej nowej serii, czyli One dla czterów. Będziemy sobie opalić czterów po prostu w CS, więc ja sobie to już pobiorę dowód. Bardzo fajnie przyjęliście ten odcinek, same oceny w sumie pozytywne. Był też komentarz, żebym nagrywał dwa nadzory, więc postaram się nagrać dzisiaj dwa nadzory. Myślę, że to nie będzie większego problemu, tylko właśnie z tym ładowaniem tego nadzoru może być problem, ale to przejdę. No więc będę nagrywał po dwa nadzory po prostu, po dwa mecze i... I dzięki wielkie za pozytywne yy, odebranie filmika, więc jesteście wielcy, dzięki. Dobra, lecimy, załaduje nam się tylko i będziemy lacić. Oceń dowód. Ciekawa jaką mapa ostatnio inferno było, co nie? Chyba. Nie wiem co jest, że mi tak długo to pobiera właśnie. Kurde, coś coś... Office, Jezu, ej. Dobra ta mapa jest naprawdę rzadka Nie wiem czy kiedykolwiek jak robiłem sobie tak sam nadzory to czy na nią trafiłem No ale dobra zobaczymy Co ciekawego tutaj pokażę Pan podejrzany zaraz Dobra Dobra podejrzany ilu ma? 29 fragów więc tam kieruję razem z Alfą A Robin 34 No dobra okej okay. No, celowanie przez ścianę i bania O zginął pan podejrzany, dobra więc tam ulg jakiś jest pewno. Zobaczymy sobie co jeszcze pokażę to W ogóle coś go tak ścina, nie wiem czy to ile on ma? Nie wiem, 40 pingów to nie tak dużo Pomimo takich cheatów, bo ma WH, to jest pewne, ale... Pomimo tego i tak ginie, więc nie wiem co jest 5. Strasznie się tak porusza jako zlegowanie, nie wiem o co chodzi. Czy ta mapa tak jakoś tam, więc to może być ciekawe Będzie skanował tak chamsko? <laughs> Cały czas go tam palą Kurde do końca nie znam tej mapy, bo nawet na ją nie grałem. Jak znaczy miejscówek jest znam, bo tak położenie tego to znam, ale miejscówek to w ogóle... Okay. <laughs> ale słychać jak chodzi. O, tam jak fraguje z tej jawki. O! Czyżby powtarzany nie widział? Dobra, jednak widział. Jest tak zlagowane demko, że po prostu nie widzę... Coś się dzieje. Trafi. <laughs> nie chcę wychodzić, kaczka. Kaczka się boi, nie chcę wychodzić, nie chcę się pokazywać. No i trafił go podejrzany. Dobra, uchaka ma, ale nie wiem, czy jeszcze ma, bo musimy jeszcze to zdiagno zdiagnozować. 33 fragi w tym momencie, Robin 37, więc no jest nieźle. Trzeba sobie na że... A, Robin jest tam, dobra. Widzę już. wagon się wyłożył, sam zginął. Albo wyszedł mecz po prostu. Dobra. On podejrzany wychyla, no i trafia w ciało. <grywy> Znowu kaczka i ten podejrzany. O! Szybka reakcja. No i chyba będziemy tutaj AIMA mieli. Robin west podejrzany. Podejrzany trafia. I robin ginie. To myślę, że te damko takie łatwe w sumie do ocenienia, podejrzewam po prostu biega i zabija Więc nie ma tu nic takiego nadzwyczajnego, tego kurde tego aima nie jestem pewien, bo w sumie są te strzały takie ale Na tyle mało nadzorów zrobiłem, że jeszcze nie wiem do końca jak to wyglądać To damko jest takie jakieś teraz się już ustabilizowało, nie jest aż takie zlagowane, na początku to nie mogą po prostu ogarnąć co chodzi co nie Strasznie go zacinało i nie wiem przez co Dobra, pan podejrzany z autokampą, ale tam kaczka został już sam. Taki odruch, że chcą się po prostu wszręcasz pomiędzy tymi. Zapominam, że nie mogę przecież. No i alfa zabija kaczkę, więc tutaj... No jest ten caring, jest, ale robi 40 fragów, nie wiem, ten robi, to... Oj. Czyli pan podejrzany chyba się już odpalił tak ostro. Przynajmniej się nie kręci, ale patrzcie w ziemię. Zobaczymy, czy tylko czy trafi A tak jest najgorzej, bo nic nie widać Ziemek chce chodzi, w ziemię patrzy Nie można nawet nic Oj, oj, oj Bagan się włożył Nic nie widać i w ogóle akcja staje się taka nudniejsza Alfa z kolejnym fragiem Robin zabija w ogóle, jakie bronie tutaj są autokampy jakieś masakra. A no, w sumie jak się grałem 4 to warto próbować. A, zauważył podejrzany Robina tam przez tą ścianę. Nie do końca widziałem gdzie stał Robin, ale... Ale został tam zauważony pan podejrzany. Yy, znaczy Robin przez pana podejrzanego. Dobra. Gdymka chyba zaraz powinno się kończyć, bo nie, nie patrzyłem kurde, nie pamiętam ile było rund jak zaczęliśmy, ale... Ale myślę, że jeszcze z jedna, dwie rundy, albo to jest chyba ostatnia. I piękny frak pana podejrzanego. Wydaje mi się, że jednak... Słyszałem w ogóle coś ostatnio o anti właśnie stworzonym przez jakiegoś ziomka który właśnie nie, nie do końca nie zdążyłem się zapoznać z tematem miałem się w to zagłębić ale oczywiście nie zdążyłem i zapomniałem też, muszę się y, na następny odcinek z Overwatcha w to zagłębić. Y, po prostu chodzi o to, że jeden człowiek napisał tam jakiś algorytm, który nie tylko, y, na pewno to się nie tylko tak jakby y, wykrywa tych cheaterów, właśnie taki opis, że kręci się, patrzy się w ziemię i tak dalej i strzela banie, tylko też takich normalnych, którzy właśnie na przykład, nie wiem, zwykłe celowanie przez ścianę i to też wykryje, co nie, więc takie, takie w porządku i stworzył to podobno jeden człowiek i tam wypowiadał się właśnie, że jeden Valve, y, że jeden człowiek to stworzył, a nie umie tego zrobić, no aczkolwiek yy, myślę, że to nie jest takie proste, bo programowanie jest naprawdę z setki tysięcy i wystarczy zmienić jakąś jedną linijkę kodu i już programowanie staje się całkowicie inne, co nie? Ale takie coś akurat powinno być łopane, bo to jednak nie jest takie trudne, więc tutaj po samym zgłoszeniu i zobaczeniu tego damka już powinno być od razu waki, tyle co nie. Dobra, jednak będziemy do końca rundy. Robin nam prawie 50 fragów, nie widzę gry tego robina, bo jestem ciekaw czy on też jakieś cheater, czy po prostu jest aż tak skillowy, że oni nie mogą na niego wbiec. To to widać jest skan w ogóle z Negawa. Róża, róża ilą tak. No i pięknie podejrzewam. Dobra. Wspomaganie celowania, oczywiste do wody. tak, oczywiste do wody, ok. Nie i nie. Dobra. Prześlemy werdykt i teraz zobaczymy. No i patrzcie znikło nam niestety. Yy, dobra. Spróbuję, spróbuję odświeżyć CSK-sobie. Słyszałem, że to działa. Zaraz ogarniemy. Ciekawe, czy mi się pojawi dowód. Ostatnio jak tak robiłem, to mi się nie chciał po, po pojawić, trzeba było trochę czekać. Dobra. Zobaczymy. O, jest, dobra. Pobieramy sobie dowodzik. Świetnie. No więc myślę, że tak po dwa będziemy robić nawet. Jest okej okay w sumie. Tak, nie wiem, wychodzi filmik chyba około 15 minut wtedy, więc taki... Akurat. O. Oj coś. Jakaś też uniwersalna mapa, bo coś się dużo pobiera. Dobra, ocenimy sobie, zobaczymy. Kurde chciałem dostać jakieś takie ciężkie demko do oceny. A nie, cash. A co w sumie może dlatego, że nowa mapa to tak długo się po, po, pobierało. Jestem ciekaw czy na przykład yy, jak mam casha, co nie, to czy mogę dostać na przykład demko? ze starego kesza już, jak jest nowy kesz. Wiecie o co chodzi. I czy wtedy demko jest ze starego kesza Chyba tak, co? Nie wiem w sumie. Ale wydaje mi się, że powinno być. Pan podejrzany w ragu 4. Więc to jest początek rundy i został już zgłoszony, więc... Okej. Okay. Zobaczymy, jak to strzela. Nie chcę wychleć pana podejrzany. Widzisz, że tam robi, no od... co? Obstrzeliwuje go. O no, już mają w sumie zajęty bombsite Sprawdzą sobie tylko miejscówki jeszcze antyterroryści Ciekawe czy na przykład nie dostał reporta z jakąś rundę pistoletową bo wiecie ustrzelił coś, jakieś kosmiczne fragi takie rzeczy też się zdarzają O tam już na plecach, co to, to tam rekin tak, na plecach, wszedł na plecy z tym z tym diglem Nie kimmy Ale piękny frag pana podejrzanego po prostu na niego wychylił więc a strzela? To możliwe, że za Gryfink dostał. Strzela do swoich. Tak faktem, że nie trafia, ale... Rekin wreszcie podejrzany. O, pan podejrzany za bardzo dobrze nie strzela, ale... O, jeszcze zginął? Nie, nie zginął, zabili go tamtego. Chyba, w Zabił go jego sojusznik, rekina. Dobra zobaczymy Normalna reakcja całkowicie Z tym oknem w ogóle na tym kaszu takie rzeczy można teraz robić, że to jest przegięcie naprawdę, tak bardzo można je fajnie wykorzystać Widziałem w ogóle jakieś busty Więc naprawdę fajnie, żeby widać w ogóle całą główkę A tam yy, a, a antyterrorysta widzi właśnie cały, cały mi całego midiacę więc naprawdę fajne sprawy no co no podejrzany się na razie wykłada więc podejrzewam, że po prostu dostał za nie wiem albo za to strzelanie do, do, do swoich albo nie wiem jakaś runda pistoletowa była z jakąś rundę pistoletowa dostał czy coś no nie wiem zaraz zobaczymy w sumie Normalny strzał No i tutaj to było trochę dziwne. Że tak spojrzał akurat tam gdzie był, co nie? W sensie... No dobra. Widział go w sumie, może po prostu tak ostrzelił, ale mógł, mógł wiedzieć, że tam jest, bo przecież poszedł w tamtą stronę, więc tutaj nie jest powiedziane, że coś mam. Słyszał, słyszy go podleżony. Piękny frak i słyszał tutaj. Pięknie. Jak gęś podchodziła pod... Oj, nieprzyjemny Nate, dobra. No i pan podejrzany ginie. No od tutaj wszystko, pan podejrzany, więc też nie ma. Eee, nie, ma nie, nie mogę stwierdzić czy coś ma. Wydaje mi się, że nie, że po prostu chyba dostał jakiegoś reporta, tylko... No, no i znowu ginie. No i z przewagi 2-0 robi nam się 4-3 dla antyterrorystów, wygrali 4 rundy z rzędu, więc nieźle mają pieniądze teraz runda full ze strony terrorystów kurde no trafiam podejrzany ale szczerze mówiąc to takie też tak często pikuje bo tam można się spodziewać tej awpy co nie i on celuje w tamto miejsce teoretycznie on tam stoi no ale można się spodziewać tam tej i też sam często tak robię więc więc tutaj też się nie można stwierdzić za bardzo tam, a tam ten strzał mógł się mu po prostu udać przez tego No i tutaj nie widziałem niestety Przez tego przez tą białą mógł, mu się po prostu udać ten strzał i trafi tego dziecennika <grytanie> Chcę busta jednak chyba mu nie pomogą Nie pomogą mu chyba A nie pomógł mu haski, dobra też normalna reakcja. Oj, co zadługowany strzał niestety pana podejrzanego. No i piękny frak. Całkowicie normalny. Potem aż trzech antyterrorystów na A, więc... Yy, o już tutaj jest rotacja. Strony Gęsi. E, nie, to Sęp. Sęp Gęsi Jezu jakie dziwne nazwy. Kurde... Ciężko powiedzieć, tutaj nie mógł go usłyszeć, a jednak patrzył się cały czas tą białą, a kiedy tylko Semp wychylił z konektora, to zaczął się patrzeć do konekta, co nie, możliwe, że to timing, ale to tu ładny frak i wykłada się, bo się po prostu dobrze, dobrze kryje, co nie, ale kurde, no to teraz było dziwne, że patrzył się cały czas tą białą i tak nagle jak Semp akurat wszedł do konekta, to, to on się spojrzał do tego konekta, co nie, więc... więc to takie nienaturalne było. Po prostu sobie wybiegł, zobaczył, strzelił i tle. Kurde. No i powiem wam, że dla mnie tej wspomagania celowania na pewno nie było. Tego też nie było i tego też nie było. No i była w sumie tylko jedna akcja taka, po której się tak mocniej spodziewałem, że on ma tego Ula, bo... Nie wydaje mi się, że tutaj nie możemy go osądzić, wydaje mi się, że tutaj niewystarczające dowody są. Po prostu albo się za dobrze kryły, albo, albo jednak tych nie miał cheatów i nie wiem, nie wiem za co został reporta, możliwe, że za strzelanie tam do swojego czy coś się ziomek wkurzył. No dobra, no mi się wydaje, że nie niewystarczające dowody wszystko. Przesyłamy werdykt. No i co? No i takim właśnie akcentem przeszliśmy przez drugi odcinek naszej serii. Jeśli chcielibyście kolejne odcinki, no to oczywiście piszcie w komentarzu, ja będę je robił. Myślę, że za tydzień kolejne dwa wpadną. Albo nawet jeszcze w tym tygodniu pomyślę jeszcze, możliwe, że w tym tygodniu jeszcze jeden wpadnie, a za tydzień już na pewno dwa, więc yy, pozdrawiam Was bardzo plutko i do zobaczenia po prostu na, yy, na kolejnym yy, na, na Pozdrawiam Was bardzo plutko i, i do zobaczenia na kolejnym yy, filmiku. Bądź też w streamie, więc zapraszam na streamy. Wbijajcie na Twitcha, yy, na YouTube'a też często są streamy, yy, no i odwiedzcie moje social media, więc trzymajcie się, do zobaczenia i pa!